Z wielką przyjemnością obejrzałyśmy ten pierwszy film.
Podziwiałyśmy z przyjemnością filmy, ten drugi żeśmy się ubawiły.
No tak. <laughs>
Ale dzięki temu mamy zróżnicowanie i to życie nasze jest takie przez to dzięki temu kolorowe.
Tak.
Na VHS Hell ja bardzo czekałam. Śledzę chłopaków od dawna, śledzę ich działalność, twórczość i specjalnie dla nich przyszłam.
Jest miło, bardzo fajna inicjatywa mi się wydaje, ciekawa odmiana względem tego, co było w zeszłych latach i cieszę się, że ten festiwal radzi sobie mimo utrudnionych warunków i zmiany miejsca po raz setny. Dziękuję.
Dobry wieczór, nazywam się Błażej Chrapkowicz, a to jest część online.
Ten koncept jest generalnie bardzo dobry, bardzo mi się podoba, że są tutaj na miejscu rzeczy, które potem inne są rzeczy online, więc jakby ten rzeczywiście festiwal trwa dłużej niż normalnie. I też jest właśnie ciekawe, że niektóre rzeczy są tylko online, więc jakby ja wrócę do domu, będę mógł sobie zobaczyć coś, czego tutaj nie było w programie, więc to mi się bardzo podoba. I w ogóle też te hybrydowe są super pomysłem właśnie, żeby można oglądać i fizycznie, i osoby, które jakby nie przyjechały, też mogą coś zobaczyć, więc jakby to ja jestem jak najbardziej tak, bardzo propsuję, że hybrydowe edycje są.